Dobrze! A!
Cześć, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog. My jesteśmy w Saalbach i nagrywamy tutaj film dla Dartmoora. W dzisiejszym odcinku, poza tym, że zobaczycie trochę backstage'u, to zrobię bike check mojego roweru. No i widzieliście ujęcia z drona, teraz pojechaliśmy na czarną, ja zrobiłem glebę, Mateusz zrobił kilka zdjęć i chłopaki teraz będą lecieć, a tam jest dron, więc właśnie takie to wygląda. Taki freestyle. No i jesteśmy już po wczorajszych misjach. No a tu jest mój rower. Jan Kiliński jest jego projektantem i mamy tutaj bardzo dobre zawieszenie, które jest jeszcze niekompletne, bo to nie jest oryginalny damper z tego roweru.
Oryginalny jest DPS2, tak.
3, 4, 8, 5, SP.
DPS2. Andrzej, a tutaj zakleiłeś to pęknięcie na środku?
Tak, tu jest sklejona ta rama, nie, tak naprawdę to jest w ogóle bardzo fajny lifehack, bo zrobiłem go sobie na zawody enduro, że jeżeli na esie by mi się coś zepsuło, to miałem zawsze taką taśmę klejącą, którą sobie mogłem odkleić, oderwać i wykorzystywałem to. Z przodu mamy Foxa Elita 36 Performance z 4, jak się to ten tłumik nazywa?
Performance Elite. Bo tu masz fit gripa, nie.
Fit Grip. Ta 4 feet.
Forfeiter. <laughs>
Jest tu też bardzo fajny osprzęt od Race Face'a, korba. W ogóle całe życie marzyłem, żeby jeździć i mieć korbę Race Face. Mam też myk-myka, którego mocno i dużo używałem podczas zawodów, a dzisiaj do tworzenia kontentu też go używam sporo. Siodło to prototypowy model Velo i muszę przyznać, że jest bardzo wygodne.
W przypadku twojego środka to było sprawdzenie geometrii, jak się siedzi, a już u mnie jakby jest finalny produkt.
Wiesz co, też no. Ale tu wydaje mi się, że jest troszeczkę tu inaczej profilowane.
Bo jest inna technologia, bo on jest zassany, a to jest naciągnięty.
A. Jesteśmy, zobaczcie, jaki tu jest widok sztosowy. A. Coś pięknego. Co, Janusz? Januszek.
Nerka enduro mi się wywaliło mi bęben.
Ty z kolegami. Oh yeah.
O kurwa! Jak to już było? Tu są trzy strzałki. Nie wiem, czy to widać.
Triple down.
To oznacza, że bardzo wolno trzeba jechać. Że trzeba bardzo wolno jechać.
Dobra.
O! Bardzo wolno! O! O! Bardzo wolno trzeba jechać. No jesteśmy już w leśnej części X-Line'a i tutaj nagramy kolejne ujęcia do filmu Dartmoora, który będzie pewnie kiedyś, pewnie na wiosnę przyszłego roku. Tam Szachu już szuka. Są jakieś grzyby?
Tylko takie, które nie są na chleb.
Nie da się stać. Dobra, kilka ujęć na tu złapanych dojechał w międzyczasie. Uuu!
Jak?
Dojechał do nas Kuba z Dartmoor Teamu, Gąsienica, Zakopane Team. Elvis, nie spadaj tutaj, proszę cię. I lecimy trochę dalej. Więc może kilka słów o moich hamulcach. Guidery, czyli hamulce dedykowane do e-bike'ów. Są trochę cięższe, ale mają za to bardzo dobrą siłę hamowania, ale zjazd tutaj z GoPro na kasku niepełnym to był zły pomysł. Nagraliśmy trochę ujęć na skałach. Szachu teraz siedzi tam w krzakach. Janek tutaj z Kubą czekają na foty, a Janek złapał kapcia. No, a ja teraz nagram sobie birola do naszego bike checku, więc obczajcie, jak to wyszło.
No dobra, właśnie zakończyliśmy nagrywki. Nie widzę siebie, to dziwne, nie wiem, czy jestem ostry. Więc mogę dokończyć teraz bike check. Kierownicę mam Nitro High, ale nie Extra High. Niestety Extra High sprzedałem razem z sodą. Jak widzieliście, pedały to NS Bikes, czyli najlepsze. Opony z przodu Kenda, z tyłu Maxxis DHF, czyli teoretycznie powinien być na przodzie. Opona z przodu to Kenda Hellcat, czyli kot z piekła. Jaka to jest twarda, czy taka...
Tak, to jest ścianka taka wzmocniona, twarda.
Ale nie jakaś mega twarda. Gripy to Dartmoor w penisy. Jak się nazywają gripy w penisy od Dartmoora? Icon, tak. Ukradłem Zuzi, ponieważ Zuza czeka już na swój nowy rower. No i mostek to żaba Dartmoora. A mamy tu jeszcze Kubę Gąsienicę, który też jeździ na takim Dartmoorze. Kuba, jak ci się jeździ na tym Dartmoorze?
Myślę, że lepiej niż na tym, co jeździłem rok temu. Miałem niższy troszkę osprzęt, a tutaj mam lepszej klasy, Foxy i GX i no i właśnie te same hamulce co Andrzej i uważam, że są lżejsze i jeździ mi się na nich lepiej. Jeszcze nie wspomniałeś, Andrzeju, chyba o obręczach w twoim rowerze. Tak mi się wydaje.
A, właśnie tak. Z przodu mam taką jak ty.
Thundery, tak jak ja mam z tyłu, a z tyłu w twoim rowerze są Tomcaty.
Tak, dokładnie.
Czyli bardziej takie do trailowego roweru, no.
Taki trailowego, no na razie musi tam wystarczyć.
Mhm.
No tak dostałem.
No, spoko są. Ja mam akurat karbonowe z przodu, prototypy, a z tyłu mam Thundera.
No, a widzę, że też masz takie siodełko jak ja.
No i powiem ci, że jest fajne, tylko nie wiem, czy troszkę nie jest za szerokie, nie wiem, czy to wiesz.
A, nie, ja mam szeroką dupę.
Czasem trochę obijam jakby, wiesz, tak. I fajne są te gripy z Dartmoora. W sumie...
A ty masz takie trochę inne.
No.
O, takie. Dobra. Dziękuję, Kuba.
Mhm. Proszę.
Także nie wiem, czy jestem jeszcze ostry, bo nie mam tutaj podglądu, więc idziemy zobaczyć, co u Zuzy. I złapaliśmy Zuzę, a przy okazji kolejny dzień. Zuzia jest tam. O, jak ci się jeździło wczoraj?
Kuku mam tutaj i mam tutaj i mam tutaj.
Oczywiście nie nagrane. Zuza przywaliła w bramkę, a teraz standardowa procedura, czyli pakowanie się, bo mieszkamy w Chalet à Blanc. Bardzo fajne miejsce, które będziecie mogli zobaczyć u Zuzy na kanale. No, także lecimy na trasę, tam spotkamy jeszcze pewnie Andrzeja Suchowskiego i dzisiaj jazda, także pokażę wam jeszcze przy okazji trochę tutejszych trasek. Na początek Proline, który objeździliśmy dnia pierwszego.
Dawaj, Proline. Experts only.
Kurwa, Andrzej, szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Andrzej, nie ta linia. Bo żeś szedł w poprzek. To była twoja linia, tak. Masz do niej pełne prawo. Tak, to jest fantastic! Fantastic idea! Ja, ja! To jest kurwa crazy, tak jest. Wow.
Dobra, wjeżdżamy teraz na Z-Line. Mamy tutaj nową gondolę zupełnie i zobaczcie. Trzy rowery. Trzy rowery.
To niespotykane.
Zuzia i Andrzej. Yo.
I Andrzej.
No.
Yeah, boys. Yeah, boy. Dobrze! A! <laughs> Tokio Drift, ty. <laughs> Co to za gość? Loose Rider. A, bo mokrusio tu się zrobiło. O, już wytarte. Wow, yeah. Pociąg.
Wow! Co to było? Co to było? Co to było?
Za nami zjazd z E-line'em. Ogólnie bardzo ciekawie z chłopakami się jeździ, czekamy na Zuzę. Mam nadzieję, że Zuza tam nie zrobiła nic głupiego na wallride'zie, bo w sumie nie poczekaliśmy. A tam ślisko było. Także Z-Line fajny, przyjemny. No i to by było chyba na tyle w tym odcinku.